Witamy w Gotuj z Trenerem.
W programie kulinarnym powstającym przy współpracy z firmą Activlab dzisiaj przygotujemy dla Was proteinowe kokosanki.
Do naszych kulek będziemy potrzebowali nierafinowanego oleju kokosowego, orzechów laskowych, wiórek kokosowych, masła orzechowego, które przygotowaliśmy w naszym poprzednim przepisie, mleka, kakao, owsianki, białka, opcjonalnie cynamonu oraz, oraz aromatu. My akurat dzisiaj będziemy używali aromatu rumowego.
Przygotowanie jest bardzo proste. Mieszamy ze sobą wszystkie składniki oprócz wiórek kokosowych. W nich będziemy później obtaczać nasze kulki. Na początek w niewielkiej ilości mleka rozmieszamy białko. Użyjemy około stu mililitrów na dziewięćdziesiąt gram białka. Dasz mi widelec? No, no dobra. Do białka wymieszanego z mlekiem dodajemy owsiankę, którą przygotowaliśmy w ten sposób, że zalaliśmy ją wcześniej wodą w temperaturze pokojowej i odstawiliśmy na kilka godzin. Gdy te składniki wymieszamy razem, dodamy kakao.
Nie. Nie użyć.
No i no.
Jeszcze?
Nie, będzie ok. Następnie dodajemy olej kokosowy i masło orzechowe. Odrobinę cynamonu i aromat. Opcjonalnie dodamy też trochę słodzika.
Dla aromatu łyżeczkę.
Cały. Całość mieszamy umytymi rękoma. Do osiągnięcia pożądanej konsystencji będziemy dodawać kolejne porcje masła orzechowego.
Dodać?
Dodaj.
Jeszcze?
Mhm. Ok.
Żeby zwiększyć ilość białka oraz jeszcze bardziej zagęścić naszą masę, dodajemy dwie porcje białka.
No i teraz. Wsypiemy deskę wiórkami kokosowymi. Weźmy tak, wiesz. O. Będziemy formować kulki.
W środek uformowanej kulki wkładamy orzecha laskowego, zaklejamy i będziemy obtaczać w wiórkach kokosowych. Nasze kulki są już przygotowane w sposób taki, jak chcieliśmy. Teraz wstawimy je na około godzinę do lodówki i będą gotowe do spożycia.
Nasze kulki są już gotowe do spożycia. Gotuj z trenerem i firma Activlab życzą smacznego.